Nie do ciebie mówiłem, tylko do Dominika, bo tak się pyta trzy razy, kurde.
Wiem, że ty do do nie... Mm, kurwa, Arek, bo się pogniewamy.
Co? A my zawsze się gniewamy, a potem się godzimy. Mm, no i jest dobrze.
Znaczy to wiesz, to ty tak, mo, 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 tylko potem narzekasz, że nie dość, że usta, to i kolana cię bolą.
<laughs> No kurde. O Jezu, życie, no co? Raz na kolanach, raz na... na...
Na kolana i do rana.
<laughs> O!
Oj. Nie, to ja nie znam tych zabaw.
Czemu czaszka?
<laughs> Bo sto dwadzieścia.
Ja.
Ty, a czemu szakal?
Bo dziewięć dwa siedem.
No, pies, pies preryjny i tam szachal.
Nie, bo kreska. <laughs>
<laughs>
A czemu Krystian? O ja, cisza.
Barricade the room.
Komuś się...
Bo tak mam na imię.
Protect the biohazard
E?
Ja tu o pierdołach nie gadam.
container.
<laughs>
Co powiedział?
Pierdołek nie gada.
Że nie gada z ludźmi.
Myślałem, że powiedział, że mi wpierdoli.
To po godzinach.
Zabiłem drona, mam dziesięć punkciorów.
Op four drone located the biohazard container.
Tu trzeba zajebać obydwie ściany, bo oni tu wtedy wchodzą.
Krystian, nie zastrzel mnie.
Down to ten seconds.
O Jezu.
Down to five seconds. Op four drone has located the biohazard container.
Dobra, patrzeć na okno, panowie.
Mam jeszcze te. Mam jeszcze te, nie? Że, że tę.
To dawaj tu.
No, kładź tu. A ktoś dziurę chce.
Czaszka jak ma na imię? Żebyśmy tak po imieniu?
Hubert.
Tak?
Co? Hubert.
Hubert.
Hubert, okej.
U mnie tuptają.
Już balon.
U mnie jest tarcza.
Nie wiem, kogo odjebałem. Nie mam pojęcia.
Czacha. Czacha, chodź tu. O, kto go gazuje?
Jak?
O.
Jest tam jeszcze?
No nie.
Nie wiem, nie widzę. Zagazowane.
Jest!
You are being hunted down.
Czacha, poczekaj, ja cię ściszę na tym T S-ie.
Że on mnie wykrył, kurde, szakalowaty szakal.
Ja cię ściszę, kurno, na T S-ie, bo ty jesteś dla mnie za głośno.
You are being followed.
No mam nadzieję, że teraz będzie dobrze.
No.
No jest kurde dobrze.
O.
A można nawet powiedzieć, że ściszyłem, a jesteś głośniej, kurwa.
Kurde, wykryto moją pozycję.
<laughs>
Jest u mnie, jest u mnie.
Jest, rzuć mu chujowi tam coś.
Widzę montaż.
I biegnie tu kolejny do mnie.
Dobra, to...
U mnie jest, leży, u mnie leży ten i wchodzi. Zabijcie, zabijcie ich, zabijcie, leżą, leżą, kurde.
Obaj?
Nie można przejść za bardzo.
Le jeden leży.
Wow, wow, wow.
Dwóch leży, dwóch leży, kurde, ratuję Aszka jednego. Pany, musicie strzelać tam.
Kurwa, nie widziałem jej. Nie krzycz, Czarek, bo ja nic nie widzę wtedy. <laughs>
Zajdź z drugiej strony, czacha. Z drugiej strony, czacha.
Czekaj. No naprawdę.
To było dobre.
Kurwa, poczekaj.
Montaż w drzwiach.
Jest, jest.
No już.
Zamontaż.
Dwu, słuchajcie, dwóch postrzeliłem i leżało. Aszka przyszła i mnie zabiła.
No ja zabiłem jednego.
Nie można było przejść przez tego montaża.
No. To prawda.
<laughs> Coś od paru tych meczy tak nam nie idzie dobrze.
Jest.
No.
Tylko Dominik opowiada o swoich podbojach, jak nie gramy z nim.
Nie. Ale...
Te czacha świadkiem wczoraj.
No właśnie, ja, ja to chciałem powiedzieć.
Jasne.
No tak. On wcale mi nie, nie dał na y, pięć stów, co nie, żebym mówił prawdę.
No.
Człowieku, jak ja miał pięć stów, kurwa, to wiesz, że ja bym tu nie siedział teraz.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Tak.
<laughs>
No dobra, no może mam, ale to nie znaczy, że...
Się dogadaliście, widzę.
No.
Młodego kłamstwa uczysz?
No kurde. Bo to są spontany.
Tam gdzie, tam gdzie my?
No, no, no. Rwak, ja jestem głodny dzisiaj.
Zjedz szakala.
Zjem go, kurwę, zjem.
Ora, ale wykryłem ich chamów.
A. Nie wszystkich, bo ja jedną osobę.
Gdzie musimy startować? Tam, gdzie startujemy, jest dobrze?
Dolina.
Może być. Wszystkie drogi prowadzą do Rzymu.
Do Mrągowa, nie kłam. <laughs> Dolina Służewiecka, jedziemy.
Marcin, ty po alkoholu zawsze miałeś mądre słowa.
No. Mógłbym pisać, kurwa, książkę.
Wiersze.
Będą skracać?
Eee, bądźmy dobrej myśli.
Czyli będą, tak?
Czyli nie.
<clears throat> A ty tędy chcesz?
Nie.
Ja bym tędy poszedł.
Okno weneckie.
Poczekaj, nawet tędy, poczekaj, ja rzucę drona, tylko jakby wyskakiwał na mnie, to strzelaj, błagam cię.
Ho, ho, ho! Mam cheaty,
Dobra.
Jest, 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 tu jest, tu jest Marcin.
kurwa, mam hak. Gdzie?
Tu jest koleś.
Gdzie?
W tym pomieszczeniu, jo?
Tu, tak. Tam.
To poczekaj, Aruś, poczekaj, odejdź, o, nic nie rób, nic nie rób.
Dobra.
Wychyla tutaj przy drzwiach, Krystian.
Dobra, mamy...
O Jezu, dostałem!
Kurwa.
Kto wychylał? Co się stało w ogóle? Nawet nic nie wiem.
Aj!
<gasps> Na miłość boską, przecież tu wywalili. To my wywaliliśmy to?
No.
Down to one.
Oni wywalili.
O ja pierdoczę, ale
Op four eliminated all.
O ja cię pierdolę.
nas piznęli.
Strzelałem do niego jeszcze, no.
A ja chciałem przez okienka typa załatwić, a tu...
Ja.
Naprawdę nas tak leją?
A.
<laughs>
Hmm.
To zakastrujemy się i nie wejdą do nas. Szafki zły.
Zadarli ze złymi ludźmi.
Z szachalem?
O tak.
No na przykład.
Nie mają kurwy życia teraz.
<laughs>
Oj, uwierz młody, wiem co mówię.
A powiedzcie mi, kto by był tak uprzejmy, kogoś postrzelił, a ja bym wtedy zabił i bym miał jednego killa?
Tak jak ja twojego killa zabrałem?
No właśnie, to teraz się odwdzięcz, proszę.
Dobra, szukaj se gościa na dworze.
Barricade the room. We need to protect the
Barykadę
No mówię poważnie.
biohazard container.
rumę, kurde, no, now. <clears throat>
Op four
Poczekaj
Ole mnie
drone located the
tam, kurde.
stentegowało.
biohazard container.
Kurde tam.
Ambush cel. Już ambuszuje, kurde, grubo.
No i wykryto cię, kurwa. Pedały.
Ten seconds to insertion.
A tu nie zakładamy nic, nic, nic?
Nic, nic, nic.
Down to five seconds.
Załóżmy tu coś.
Op four drone has located the biohazard container.
Kryto cię.
Kto cię wykrył?
Kurwy.
Cóż za mega odpowiedź. Kto cię wykrył, kurwy? <laughs>
A się nie, ja tak do siebie powiedziałem wtedy.
Tak.
A kurwa mi też są, nie bój się. Jest jeden kurwa, i drugi dron.
Co ma C cztery? Bo tu mi koleś naparza. No proszę was, przyjdźcie z C cztery. <laughs>
Czekaj, czekaj, Krystian, idę.
O kurde, to było dobre.
Uuu.
Powiedziałem słowo.
Jurek.
Jak ktoś nikt nic nie robi.
O, u, u mnie idą? Czy to ty, szakal?
Kurwa! Jezu! Ja pierdolę!
U, u mnie będą szli.
Tam gdzie Arek drzwi bunkrowałeś, nie? To tam jest właśnie szakal. Kurwa.
Dobra, to on tu będzie szedł, znaczy się.
You are being followed.
Jak to pozycja ujawniona?
No bo ty tam chodziłeś, no i on wie teraz gdzie jesteś, nie?
Uciekam stąd.
No uciekaj, uciekaj.
Tam, tam, Krystian, oni tam gdzie się patrzyłeś, tam było słychać typa.
O, spoko. Nie da się tak, Arek. <laughs>
You're exposed.
Jak?
O, wchodzi tam szakal. Tam gdzie byłeś, Krystian. Yy, Arek.
Dobra, ale poczekaj, ja musiałem uciekać, bo mnie pozycję wykrywał.
Tam właśnie Krystian dobrze patrzy. O, po prawej w stopy masz, Krystian. A, były, dobra, dobra, dobra. I masz dziurę tam do pomieszczenia, nie?
Ja muszę lać, panowie, niestety.
O Jezu!
Dobra, Arek, osłaniaj go. Nie wychylaj, tylko patrz, żeby Krystiana nie zabili, nie?
Ale jak mam patrzeć?
O, właśnie był, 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 był.
A do kogo mówisz był, był, był?
Do ciebie.
Nie, u mnie nikogo nie było.
Był tam typ w oknie, gdzie patrzyłeś, na bank. Na dole był. Albo przeszedł przez ścianę, nie? Są dwie opcje.
Krystian, nie, nie lej. Dobra, nie trafiłem go, czaisz?
Ale jebno.
Protect the biohazard container. Ten seconds left.
Dacha wychyl, bo jeszcze jeden jest.
Five seconds to go. One friendly remaining.
Fuck! Chuj, Arek, no co siedzisz, nie? Czekaj na prefire, nie? O, będzie skakał tamtędy.
Op four is
Aj, widziałem go.
all friendlies were eliminated.
Kurwa, w takich sytuacjach.
Mission failure.
Uff.
O, ale to ja tego widziałem? Chyba tak. Tak, tak, tak. A ten już wchodził, o kurde.
Mm. Ciężko było, nie?
No.
Miał magazynek w czerwonej taśmie.
No ale miał, miał pięćdziesiąt w magazynku, to wiesz.
To nie były ślepaki.
<laughs> O to ja hibanko z pięćdziesiąt naboi.
Ile miał w magazynku? Kto?
Bo sobie takiego, taki strój nałożył, gdzie miał bufa do pięćdziesięciu z trzydziestu.
A. Chuj.
<laughs>
Pierwszy raz gram szakalem.
Pierwszy raz gram glazem? Żart. <laughs>
Ale te szafki w zbrojowni jakoś nam nie leżą w tej rundzie, zauważyliście? To znaczy w tych trzech rundach.
To dziwne, bo...
No zawsze dobrze broniliśmy, nie?
No.
Krystian, czy to jest świadomy wybór?
Sorry, ale nie mogłem wyrobić. Nie.
<laughs>
Tak myślałem.
Krystian, ratowałem cię na ile
Pamię- panowie,
Locate the biohazard
mogłem.
pamiętajcie, jak się chce lać, to się kurwa leje.
container.
W gacie, a się gra do końca.
Nie, tak to nie. <clears throat>
Do wiaderka.
Ale nie krzycz.
Echo Man do mnie powiedział.
O, na dole są gdzieś.
Tak.
Przepraszam.
To jest ten. Kasa biletowa, tak to się nazywa?
Nicely done. The biohazard
Nie.
Nie.
container has been located.
<laughs> Dzięki, kurde.
<laughs>
Nie wiem, co to jest, ale to się jakoś inaczej nazywa.
To jest, kurde, ninja.
A mają w tego skurwego chuja?
Ale mi... <laughs>
Ten seconds to insertion.
Ale ja nie odblokowałem sobie jeszcze tej postaci.
Yy, wjazd od wschodu, wjazd od wschodu.
Five seconds.
Wjazd od wschodu jest.
Proceed to biohazard container location.
Make you wake you. Dobra, chodźcie, ugrajmy jedną rundę, co? Tak, bo tak się nie godzi do trzech jajek.
Czekaj, Arek, czekaj, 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 czekaj.
To nie jest wjazd od wschodu, a nie. A nie, to jest wjazd od wschodu. Z góry dostaniemy, mówię ci. <clears throat> Kto ma ten? O kurde. O ja, śmierdzi mnie.
O.
Czekaj.
Wywalaj, wywalaj.
See you on the other side.
O ja!
O ja.
Kto poszedł, diabły?
Ja nie mogę, ta broń jest...
Z jakiego...
I'm out of mags.
Kto dostał?
Ja.
Skąd? Od razu info powinno polecieć.
No już stamtąd.
Y, za biurem, za biurkiem. No tam.
Ranny jest, ranny jest.
Ja nie mogę.
Ra. Ranny jest typek. Nie żyje. Jest, ranny jest, ranny jest. Ranny jest, szakal.
Hostile activity. Neutralize the threat.
Ranny jest, ranny jest, kurde, chłopaki.
Wchodzić, wchodzić, wchodź dalej, Marcin.
Jak to działa, kurwa, to u tego jebanego chuja?
Dobra, ja wchodzę.
Jest!
Last operator standing.
Ua, w końcu zabiłem, a nie raniłem.
Secure the container.
Ładnie, pany, ładnie to rozegraliście.
Op four eliminated.
No kurde, jestem z was dumny.
Friendly mission successful.
A jak działa to pieprzone to, to u szakala takie coś, kurwa?
A to stopy byś musiał wygryć, ruch stopy.
A.
Ale trzech raniłem, pany.
A ja dwóch dobiłem, trzech dobiłem.
Ty, to tatuś daje ci fragi.
Trzech dobiłem, ty, zobacz. O ja.
<laughs> Zac.
No tak, dobiłem tą zdzirę, dobiłem smoka i dobiłem pulsa.
<laughs>
Kurwa, ja to ze mnie kawał kurwy, no.
Szafki w zbrojowni, Nemezis.
Hmm.
O, sorry. Nie ta postać. Zaraz będę.
Ale oni z tylca bardziej wchodzą, nie? A nie mamy... O kurde, szkoda.
Szkoda. Joda.
Że nie mamy kastla?
Tak jest.
Secure the room.
Kto mi przywiezie pizzę?
Protect the biohazard container.
Ja.
<laughs>
Dobra. To weź od razu dwie zgrzewki piwa.
Brum, brum.
I jeszcze jedną pizzę.
Jadę. Czujesz, jak jadę?
Czyje?
Arek, będziesz kładł jakieś prądy gdzieś, coś?
Kurwiele?
Prądy będę kładł tu i tam, a potem będę kładł tam od waszej strony chyba, nie?
No dobra, tylko uważaj na moje łapacze.
A co ty masz?
Oto żeś teraz powiedział.
Drone located the biohazard container.
Porody będę kładł tu i tam, a potem tam.
No bo to tak ja mówię, żeby mówić, że tam jest fajnie, a tu jest niefajnie, wiesz?
Ten seconds left. Down to five seconds.
<laughs> Ale znamy się, nie? Znamy się.
Protect the
Ale co, ale co?
Ale znamy się.
biohazard container at all costs.
Oni tu będą wchodzić, nie?
Tak, tam, bo słyszałem, jak ktoś kamerę rozwalał.
Tu?
No tam, bo słyszałem, że kamera poszła.
Się jebać, nie?
Ale biegną.
Miejsce wypadku.
Zepsuta kamera.
No, czyli gdzieś tam, stamtąd.
Słuchać kogoś.
Fuck.
Ło! Prawie mnie zabili! Kuchwy.
I co, i co? Co cię biło?
Tu. Oni gdzieś z dołu strzelali. Kuchwy syny.
Kto tam strzela? O, wybija się coś.
Coś po twojej lewej, Jarek.
Tak, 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 słyszę. Wykryto mnie. Kip jest.
Te drzwi tam.
Kurwa mać.
Co jest?
O chuj.
Gdzie cię pi... Aha, ty byłeś na wybiegu.
Na zewnątrz byłem. Znaczy na zewnątrz, do tego samego pomieszczenia, gdzie byłem ja.
A skąd cię pierdolną? Dobra, dzięki za info.
Wykryto mnie, kurde.
O, plecy dostałem, dobra.
Gdzie?
Z tej strony co, co Marcin.
Przez drzwi.
O Jezu, ktoś wszedł, a ja się wychyliłem.
No to dobrze, nie? Kurwa, oni wpierdolą się na piździe. Czacha, pilnuj drzwi.
Wiedzą, gdzie jestem.
O Jezu.
Nie.
Ja pierdoczę. Ale mnie zgwałcił, a jeszcze ja sobie coś wcisnąłem, tyldę.
Prevent further access to the biohazard container. Friendly, last operator standing.
Aj, aj, aj.
Kurwa mać.
Ale dymnymi ładnie tam zaszalał typek.
Op four is securing the biohazard container.
O fuck.
Intervene immediately. All friendlies were eliminated.
Dominik, jakbyś nie przerwał strzelać, uwaliłbyś dwóch, a trzeci był w pułapce, nie?
No wiesz co, nawet, nawet nie wiedziałem, że wiesz, no ja praktycznie jak, jak zauważyłem, że wchodził, to jeszcze wiesz, to jeszcze dopiero nacisnąłem, nie?
A to się tak łatwo się mówi, nie? <clears throat>
Ale tam kilk...
Spoko, to się śmiejesz.
No.
No wiem, wiem o co ci chodzi, nie? Wiesz, jakbym wiedział, że oni wchodzą dwóch, to napierdalał do końca magazynka i jeden nabój więcej.
<laughs>
<laughs>
Bo to by był sik.
Sik, bzik.
Dobra, panowie. Ja już dzięki za grę. W takim razie na spokojnie grajcie sobie w tego
No to my też my...
Nie dziwię się, że masz dosyć grać w tę grę, wiesz?
White'a.
My, my też menu Arek chyba, nie?
Tak, tak.
No, dobra.
My menu, zobaczymy, czy tam coś da się radę wskórać.
A co tam, coś było nie tak, czy?